Siemaneczko wszystkim, witam Was. Dzisiaj no wybrałem się z Bartkiem na spinning. No i tak idziemy już od dłuższego czasu, szukamy miejsca, gdzie sobie fajnie połowić. Wysoka woda jest w Holandii. No ale zobaczymy. Tak miejscówki wyglądają. Jesteśmy na rzece Maas. Także co? Ja Was zapraszam na film. Idziemy zobaczyć tutaj. Cześć Bartek.
Dobry.
O, tutaj jest takie ujście rzeczne. Przepływ wody. No i tutaj można sprawdzić, czy coś grasuje, nie?
A jak?
Idziemy tam zobaczyć.
No tak, dzisiaj przygoda ze zdrowiem.
Tak, przygoda ze zdrowiem, bo czy coś złowimy, nie wiadomo. Jak to się mówi, będziemy próbować coś złowić. Więcej chodzenia niż ryb pewnie, no ale... O, siemanko. O, widzowie, widzicie?
Siema.
My sobie tak chodzimy. Robimy teraz takie kontrolne rzuty. Coś jest. Aj, puściło. A, puściło była, no. Aj, nie wpięła się. No, fajnie, fajnie. Bo patrzcie, tutaj u góry mamy cmentarz. Także wszystko jest wyżej. Dotąd woda czasami dochodzi do tego muru. Tutaj. Tak jest. No tutaj fajne miejsce. Taki przelew. Zaraz go obczajmy. Ale najpierw muszę gumę wymienić, bo No nic, idziemy dalej. No tu takie przestrzenne te miejsce teraz, nie?
Mhm. Kurwa, tu rano to się wyjebać, nie?
No.
To też by się w miarę dużo ludzi wjebał.
No nic. Trzeba tu coś popróbować na tym przelewie. To jest taki przelew, widać. Widzisz, co siedzi, patyk.
Zaraz nie ma trochę, bo się chyba jakby cieplej robiło.
Także na razie nic, spokój, ale zmienimy teraz gumę. Także zmieniamy gumę na o, coś takiego. O. Spróbujemy taką gumą. O. Jest jeszcze rzut i idziemy dalej.
Pokaż, coś tam założył.
Kaliber wyższy i pstrokaty.
O.
O, no relaks albo kopyto.
Relaks, relaks chyba. No. Robimy sobie taką małą przerwę. Jak to się mówi?
Papierosową.
Tak.
No, a tak naprawdę to od koloru do wyboru mamy masę, nie?
Tak. O.
No tu mniejsze kalibry. To ci wcześniej pokazałem.
Pokaż. O. Także jest w czym wybierać. Tylko żeby rybki brały. No i tak, krótka przerwa.
Kondycyjna.
Dobieramy tutaj <laughs> przynęty. Zobaczymy, pochodzimy dzisiaj. Posprawdzamy. No i co? Zobaczymy, czy na nockę warto przyjechać. No powiem wam, że woda, popatrzcie sami, troszeczkę ją dźwigło, ale jeszcze jest w miarę ok. Także nie ma co narzekać. Trzeba tylko nockę zaplanować i na sandacza, na trupka.
Zaczep jest. Puściło. Tu fajna taka zatoczka jest, tylko że nie ma jak tam dojść. No popatrzcie, dokąd woda była. Tu było zalane, nie? Po drugiej stronie Hafen. Nic, próbujemy. Teraz Fox Sander Pro 10. No i zobaczymy. Tutaj ten warkocz tam co idzie. No i teraz co? Przerwa i herbatka, nie?
A jak? Ma moc.
Tak, herbatka ma moc. Zmiana gumek. Jeszcze tą wypróbujemy. Później tą zobaczymy. O! Już chodzimy od dobra 2 godzin i dwa kontakty miałem. I nic poza tym.
Popatrzcie, coś tutaj się musiało wydarzyć. Oskubany gołąb. No, coś się działo, coś się działo, tylko że ryby nie biorą, nie?
Tak jest.
To się działo. Ale jest fajnie. Można pozwiedzać okolice. Tam popatrzcie, nie wiem, czy to będzie widać w oddali. Dwóch wędkarzy. Karpiarze chyba mają kołyskę, nie? No. Także łowią, łowią ludzie. My jeszcze kawałek w tamtą stronę pójdziemy i będziemy się wracać. Zmienimy sobie miejscówkę. No nic, spróbujemy tutaj. No, guma pracuje idealnie. Co to jest? O, piękny okaz. No i płynie. Pierwszy dzisiaj. Pogoda fajna się zrobiła, jak na razie. No będziemy zaraz wracać, zmieniamy odcinek rzeki. O, popatrzcie tutaj. Tu jest takie bajorko fajne. Się tam tak rozprzestrzenia. Ale nie widać, że ryba tu jakaś chodziła. W sumie tu jest pewnie płytko, ale jak rybki jakieś weszły, może tu być też fajny karasie. Tu widać, że ktoś zawsze przychodzi. Ścieżka tutaj jest. A może ktoś tu już biczował tą wodę.
Ale na Wisplanerze pokazuje, że no nie wolno tu. Także my zaraz będziemy wracać w tamtą stronę, w kierunku auta. I podjedziemy jeszcze do Venlo. Porzucamy tam. Spinningiem, nie?
Tak.
We Venlo. Mamy tam kilka takich miejscówek, co można obłowić. Nawet pod port można podjechać tam, nie? Powiem wam, teraz Bartkowi fajnie na woblera walnął przy brzegu. Także założymy takiego woblerka. Jak nie guma, to woblerek. A efekty mogą być na woblery. Dlatego trzeba próbować, bo o, taki woblerek. No to próbujemy na woblerki. Popatrzcie, moi drodzy, telefon znaleziony marki Samsung. A już swoje przeżył. No i tak, wróciliśmy pod most, gdzie nasze miejsce, jak to się mówi. No i tutaj spróbujemy coś.
A tu jest ten zaczep. Puściło. No i tak, moi drodzy, chyba zakończymy dzisiejszy połów, ponieważ sprawdzaliśmy w internecie, że na Venlo też taki mocny uciąg wody jest. No, my mamy tutaj główki 15 i wszystko ciągnie i tak, i tak, także przy brzegu tylko łowić. A że woda wylała troszeczkę, także no tam są krzaki, więc nie ma jak się dobrać w ogóle. Także my idziemy chyba już do domu, nie? Połowione, relaksik, nie? No i dobra. Także jak film wam się podoba, nie wiem w ogóle, czy w ogóle będzie ten film, nie? Bo nie ma co pokazać, no ale taka nasza, jak to można powiedzieć, rekonesans nasz przed wiosennym łowieniem sprawdzony. Także widzicie, tak to wygląda.